Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W tym odcinku test kolejnej rzeczy od BlitzWolfa. Dzisiaj jest to taka latarka. Z góry powiem, ta latarka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych i uważam, że jest ona wykonana naprawdę solidnie. Latarki w pudełku znajdziemy jeszcze jakieś papiery i coś takiego. W punkcie obsługi dowiedziałem się tylko, że latarka posiada wbudowany magnes neodymowy, co jest fajne, ale o tym później. Dostajemy do tego także taką smyczkę. Ona chodzi sobie na tej latarce w mniej więcej taki sposób. Mamy też takie coś. Tutaj są do-, zapasowe uszczelki do naszej latarki, ponieważ całość jest wodoodporna. To mam wrażenie, że można założyć tutaj i mamy wtedy taką lampkę. Latarka ma bardzo dużą moc, oczywiście jak na swój rozmiar. Zasilana jest na jedną baterię A A. Dobra, teraz poczekam, aż się ściemni i pokażę wam, jak ona działa. W tym miejscu możemy to odkręcić. Tutaj mamy magnes neodymowy. Trzyma latarkę dosyć dobrze. Według mnie najbardziej praktyczne zastosowanie tego magnesu to jest znajdywanie w trawie zagubionych rzeczy. Jest już ciemno. Dzisiaj mam tutaj te dwie latarki. Tą już dawno temu dosyć testowałem. To jest latarka, która przyda się wam na przykład w namiocie. Tak ona świeci. A ta latarka przyda się wam na przykład, jeżeli potrzebujecie coś znaleźć. Podwójne szybkie kliknięcie to jest odpalenie pełnej mocy. Latarka B W L T pięć, czyli ta pierwsza, którą testowaliśmy, tak oświetla ten teren. Zobaczmy teraz tą nową. Ta latarka nazywa się E T jeden i tak oświetla ten teren. Jak widzimy, jest o wiele bardziej punktowo, ale ma o wiele większy zasięg. Jak widzicie, świeci bardzo ładnie. Szczerze mówiąc, to nurkowałem już z nią w masce pełnotwarzowej oraz płetwach. Bardzo skutecznie oświetlała nawet mętną wodę. No tak. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę oraz suba. Oraz jeżeli chcecie kupić taką latarkę, to w opisie daję wam kod rabatowy na aż czternaście dolarów, czyli w zależności od kursu to jest około pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, do kiedy ten kod jest ważny, także radzę się śpieszyć. No i narka.